Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, kochani badacze. Dziś odkryjemy razem niezwykłą tajemnicę małego stworzenia, krewetki pistoletowej. Czy wiedzieliście, że ta mała krewetka potrafi wystrzelić ze swojego pazura z siłą przypominającą pocisk? Zapraszam Was na wspólną przygodę na Wyspie Wiedzy, gdzie razem poznamy tę niezwykłą istotę. W latarni czasu spotkałam orangutana i kapucynkę. Byli zachwyceni informacją o krewetce pistoletowej, ale ich pomysły o tym, jak ona strzela, były zabawnie błędne. Orangutan uważał, że krewetka ładuje pazur drobnymi kamyczkami, a kapucynka była przekonana, że strzały powstają, bo krewetka dmucha bardzo mocno pod wodą. Musiałam im wyjaśnić, że w rzeczywistości krewetka pistoletowa szybko zaciska swój pazur, tworząc pod wodą bąbel powietrza, który gwałtownie imploduje, powodując efekt głośnego trzasku. W przejaśnieniu dżungli spotkałam pancernika i kakadu. Pancernik opowiadał, jak obserwował tę krewetkę w akcji. Kiedy zaciska pazur, powstaje fala uderzeniowa, która potrafi ogłuszyć lub nawet powalić inne stworzenia morskie. Kakadu natomiast dodała z przejęciem, że taka fala uderzeniowa jest tak silna, że może nawet uszkodzić szybę akwarium. Potwierdziłam im, że to prawda, a krewetka używa tego niezwykłego mechanizmu do polowania i obrony przed drapieżnikami. Przy rafie tajemnic spotkałam ibisa i motyla. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o krewetce pistoletowej. Ibis odparł, że krewetka ta dysponuje specjalnym, bardzo szybko zaciskającym się pazurem, który tworzy pod wodą potężny bąbel powietrza. Motyl uzupełnił, że implozja tego bąbla powoduje powstanie fali uderzeniowej zdolnej ogłuszyć ryby. Pochwaliłam ich za doskonałą wiedzę. Krewetka pistoletowa faktycznie potrafi wytworzyć falę uderzeniową porównywalną siłą do małego pocisku. Drodzy odkrywcy, dziś dowiedzieliśmy się, że krewetka pistoletowa dzięki swemu niezwykłemu pazurowi może polować, tworząc podwodne eksplozje powietrza. Mam nadzieję, że nasza wspólna wyprawa była ekscytująca. Do zobaczenia wkrótce na kolejnej przygodzie na Wyspie Wiedzy.